Aj kurde tam. Co on robi?
Piła, piła i gramy już! Podania, podania!
Co tam jest, weź. Kto najdzie?
Płotka, ale ty dojść do środka!
No
Płotka, dojść do środka!
kto najdzie? Graj.
Kurna, prawie jak hip-hop.
To znaczy, że co?
Czemu?
Takie rymy.
O i dobrze, i krótko. Walcz, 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 walcz!
Twoje, Keller, twoje!
Dziubnij do bramkarza!
Dobra, graj!
Graj!
Ej! Zobacz.
Dobrze, no ale zobacz, no. Róg jeszcze wyszedł. Dobrze, dobrze, Tomek. Szok. No patrz, i dwóch zostaje, zobacz. Oni już mają, wiadomo co mają, mają wynik. No i jeszcze dobry ten dorzut. Leci ktoś z naszych, czy nie?
No z naszych. Panowie, po piłkę trzeba skoczyć.
No, ktoś musi polecieć. Dajcie jakąś piłę, albo tą naszą. Ona jest lekka niby.
Nie, raz za lekka jest. Daj tą kurka.
Tak. O, już poszła kurka. Poszła kurka. Grają.
Gramy, gramy! Piła, piła! Ruch!
Zaraz zmienimy piłę. Kurwa, na szybko. Te bramki no naprawdę z kontry poszły. Przy tej trzeciej to ja tego siódemkę kryłem, a tutaj on dostał...
Panowie!
Ojej.
Teraz! No komu? No wy we dwóch stoicie w środku, Keller młody! Rozejdźcie się!
Teraz do niego powinni, nie powinni uciekać, no. O Jezu, szukają takich penetrujących piłek.
Szukają we dwóch to samo. Weź ten. Nie mogą grać. Keller będzie się zmieniał z młodym. Oni we dwóch nie dają nam.
Oni grają... O, wszyscy gramy takie penetrujące piłki.
Dawaj, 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 szybciej!
Ale mu no grą.
Kim jesteś ty?
Kto mu wyjdzie? Płotka, pokaż mu się.
Dobra, to chodź. Piszemy, tak?
Mateusz!
Mam 20.
Pamiętaj!
Uważaj, bo ci wrzucą.
Jedną. Później ty mówisz 3. Tak, mam Tu jest. 3. Dobra.
Krzysiek albo na krótko, albo wyjdź stamtąd.
Jeszcze jedna dycha, czyli...
No i zobacz, bicie długich. Czym się kończy?
Teraz powiedzcie mi jeszcze jak asysty. 4 mam 10.
Bicie długich właśnie.
Moro.
Wszystko.
Nie, cztery w ogóle?
No 4 dychy.
Dawaj, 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 dawaj. Która minuta?
Po dwie?
Czwarta leci.
Dobra, trzeba nie Kellera, bo młodego trzeba zdjąć. Według...
Środek! O Jezu, prawie, prawie asysta. Gramy! Leć młody bez przyjęcia! Jest! Brawo, samobój.
Keller! Chodź!
Dobra, dzięki. Daj, chcecie na wymianę piłę? Ej, Łukasz.
Idź tylko na bok, na bok, na bok, na bok.
Łukasz, piła jest, zobacz, czy chcą na wymianę. Macie piłę, ty młody.
Wybierz, a...
Sprawę.
Na prawy, na prawy. Jedziemy, jedziemy teraz z nimi!
Kurde, 3-2. No.
Wejdziesz na ten. Za chwilę Ryśka zmienimy.
To elegancko.
Jeden na jednym boku, drugi na drugim boku.
Z tamtej chwili.
Środek będziesz pilnował, dobra?
Mówię, ty.
Nie musisz wchodzić w bramkę mocno, bardziej wiesz, spróbuj rozrzucać, rozgrywać i przy stracie od razu automatycznie musisz trójkąt z obrońcami zrobić do obrony, okej?
Igor, pozwól na chwilę. Do stolika.
I nie wdawać się w pressing.
Młody, nie uciekaj mu! No Jezu, no.
Marcin, Marcin! Dobre, jedź. Marcin, chodź! Dawaj, szybko, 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 szybko. Norbert na środek, Kapitanos i ten, i Artur na bok.
Za dużo, Łukasz, jest kapitanos i ten nowy jest za dużo, żeby teraz byli, wiesz?
Znaczy chodzi ci o kogo?
Nie zmieniajcie tak.
Już mu wytłumaczyłem, zaraz, spokojnie.
Nie jest tak źle. Jest źle.
Ważne, że jest Żbik z Morycem z tyłu.
Za mało jest.
To teraz grają?
Dobre.
Proponowali.
Piła!
Podaj mu!
I nie krzyczcie.
Dobra, no mamy nie krzyczeć podobno.
Nie krzyczcie na siebie na boisku.
Ruch, chłopaki, na krótko, no rany boskie. A, już idzie, no tak, pobieg. Nie, nie wolno krzyczeć. Dostaliśmy ostatnio ten, że nie krzyczeć.
Nie krzyczymy.
Nie, grają sobie. Chyba że najwyżej, wiesz, plecy coś tego.
Dlaczego mówię, Łukasz? Kapitanos ma problemy z wywrotem i
Ale mu podał.
Nie, Łukasz, zmieni, niech wejdzie Keller, niech tak nie będzie, jak jest teraz.
Kurek, Łukasz Kurek, ty za chwilę wymienisz tego tam, niech on się porusza.
Uwaga!
Grabek za chwilę, tylko
Gramy, gramy!
Młodego na Kellera.
Zobacz. Dobrze ten Mory.
Dobrze, nasza.
Dobra nasza!
Biały!
Szybko, szybko!
Artur! Chodź!
Dajcie mu piłę tą taką.
Za młodego.
Do młodego, szybko, szybko.
Szybciej, szybciej!
Kto tam skoczy z naszych? Kto nie był jeszcze?
Na bok, idź na bok, idź na bok, na tu, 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 na prawą chodź! Chodź, Keller, na prawą!
Ktoś musi iść z naszych, hej chłopaki.
Daj miejsce grabie do gry. Dobre.
Ktoś musi iść po piłę.
Gramy, gramy!
Jest przy pierwszym płotku.
Ej!
Bierz piłę!
Panowie, ruch! Szybko, szybko, szybko!
Szybciej, szybciej, Mory.
Nie, nie, nie. Gdzie ta piłka jest?
Ojej, no.
Przyszła ta piłka?
Nie! Nie przyszła.
Bramka, uważaj!
Przetnij!
Dobra.
Dobre!
Dobre.
Spokojnie, Żbiku.
Pokaż mu się! Wiku, nie strać, nie strać, Wiku!
Nie strać!
Wiku, nie strać, do końca.
Wracaj, wracaj, wracaj!
Ustaw, ustaw! Kapitano, twoje skrzydło! Zobacz.
Zobacz.
Zobacz!
Jezu, no.
Gdzie byli obrońcy?
Dawaj im tam piłę do bramki już. Dobra, weź płota, pofilmuj, ja pójdę.
Ale widzisz, no jeden się wysunął, na skrzydło nie stał.
No
Jakby tam był.
Łukasz, ja chcę wejść, za kogo wchodzę? Bo chyba za kapitanem.
Dawaj, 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 płota, leć. Gdzie? Tu, zmieniaj się z tym. Zmień tego. Niech Kurek...
Wracamy! I tu ich łapiemy!
Marcin. Wejdź za tego, za...
Nie wiem. Dobre! Nie Keller jeszcze gra na siłę. Ej, łapiemy, łapiemy!
Panowie, do nich łapiemy, do nich! Do nich! Na sztywno!
110 zmienia.
Płota, odwróć się!
Bo nie ma z kim grać.
Pokaż mu się, pokaż mu się!
Zobacz, zobacz. Wiesz, jaki jest problem?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij! Dobra, o! No nie, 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 tam, tak jest. Ale do końca, do końca, panowie, blisko ich!
Dobre, dobre, płota!
Dobre, dobre płota! Tak! Dobre!
Dobre!
Aucio, no ludzie, tutaj grajcie.
Zobacz tam.
Jest tu czas jakiś?
Blisko, blisko, blisko!
A nie.
Łapiemy ich, łapiemy!
Teraz, teraz, teraz!
10, 15 minut. Graj! Graj!
Ręka, ręka.
Graj! O Jezu, no płota nie na raz.
Jeden z nim! Ej!
Przewrócił mi się pod nogi.
Nie powiedz, żeby się nie kłócili.
Czas, panie sędzio!
Zobacz, dwóch jest za naszych za piłką. Oni sobie grają na krótko.
Panowie, ustawcie się!
Bramkarz, zobacz, no.
Na niego, no nie miał innego wyjścia, on się przewrócił.
Powiedz mi to. 10 się skończy.
Dobra, Łukasz, jakieś zmiany?
Co? Lekarza? Nie ma.
Zamrażacz.
Daj.
Ej, Łukasz, ja chyba ściągnę, zajdę za kapitanosa może, co?
Krzyknij bramkarzowi, żeby stanął w tym, oni za chwilę.
Ja bym wolał, żebyś szedł za tego, Żebyś szedł za Kellera, żebyś w środku się kręcił, a kapitana sobie zmienimy na tego, na kurka. I będziemy musieli jeszcze Ryśka puścić.
Teraz Keller sobie odpoczął.
Weź ciężki jakiś.
2-3 przegrywamy.
Ciężki, weź tam.
Ty może niech wejdzie młody za Norbiego. Póki. Bo już odpoczywaliśmy, zróbmy zmiany, naprawdę. Słyszysz, Łukasz? Nie czekajmy, bo jest bardzo, bo jest kurwa, nie rzucaj się tym, bo...
Po ziemi, po ziemi!
Póki. Zmień młodego, daj młodemu na ten, stoi tu już godzinę za Norbiego. A oni mają wolno.
Norbi płot.
Żyjemy, panowie!
Patrz, Norbi płota się nie schodzą w ogóle.
Ej, zejdźcie się razem!
Ja nie mogę.
Nie żyją.
Nie, oni... Zaraz bramkarz dostanie.
Złap go za rękę, przyciągnij do siebie!
Po co trzech w murze? No dobra, niech będzie. Po co tyłem?
Żyjemy, panowie!
Po co tyłem?
Uważaj, uważaj!
Żyjemy!
Zobacz! Dobra, dawaj, dawaj!
Dobrze, róg.
A, rożny, tak?
Róg jest, tak.
Ty no.
Półtorej ponad...
Ej, 1-1!
Dobra, dobra, ej. Gramy!
Półtorej minuty było tej przerwy.
Ale to kurna, słońce wyszło już spanie takie, że nie.
Gramy, gramy, panowie! Która minuta jest?
12 się kończy.
Dawaj, dawaj do piłkę, wyrzucaj szybciej! Powrót! Wyjdź mu! Ruch!
Dobra, trzeba kurwa, słyszysz?
Szybko!
Gdzie on jest? Normalnie, Rysiu, trzeba kurwa stawić tylko mora ze żbikiem, kurwa, i to mało tego jeszcze żbikiem
Dawaj, dawaj, urywaj się!
No ale do gry oni powinni się, a nie się urywać na długie
tam mora z tyłu.
Zobacz, nie ma
dzidy, no. No chyba, że o to chodzi, no. Zgraj płocie!
Jest płota!
Płota jest!
Brawo! Woda! Pierdolnij!
Trzeba Łukasz musi podejść, no co, gdzie on jest?
Brawo!
No tam nie ma miejsca, nie? Już się... Ej!
Kurwa, ten mały go tak jeździ.
Biały!
Trafił w piłę dobrze. Mały trafił w piłę.
Panowie, ruch, ruch!
Ten mały tak, no nie nie, ale nie ma, no, się taki mały podbija, no nie ma.
Trafił w piłę, dobrze było. O Jezus Maria.
Nie tak, nie tak, nie tak!
Ale wraca Łukasz, Łukasz spierdolił, wraca, nie krzyczmy tak, że nie tak.
Ej!
O Jezu.
Chciał coś zrobić.
Piłkę i nagle się okazuje, że nie ma.
Dobre!
Dobre bramka!
Jezu.
No
Na kolano dostał.
właśnie wrócił.
No właśnie.
Dawaj płotek, gdzie jesteś? Żbik!
No zmiany, ej, kto tutaj już leci?
Panowie, dobra, ej, zmiany teraz, ale jedziemy. 4-2, ja pierdzielę. Tak wrócił.
12, 13, około 13,5 minuty.
Idź Mojczy, zmień Kellera, Rysiek.
Tam, zaczęło się od tego żałosnego tego kopnięcia lewą nogą pod bramką.
Która jest? Tak się nie robi, no Boże święty.
Na alibi, próbowałem strzelić.
Ale to Łukasz, tak się nie robi, to ty go pchasz go na On
Ale to był żałosny strzał, człowieku, to od tego się wzięło,
Żeby go ten...
gra już dwa razy dłużej niż ja, w całym tym meczu.
no.
To?
Nie no.
Keller.
Tak.
No a nie? No co ty mówisz?
Od 10 minut.
Oj, oj, oj!
Nic, nic, nic!
Kapitano!
Panie sędzio!
Chodź, zmień, chodź kapitano! Chodź kapitano!
Pierwszy.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, skocz!
Pierdolił, wszystko nam się wyjebało, odkąd nie ma studenta na obronie tam.
Graba, graba, graba!
Już nie!
Dobrze, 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 brawo, on coś widzi przynajmniej.
Graj, nic nie ma!
Zobacz! Dobre! Teraz drugą z powrotem! Ogień! Dawaj, dawaj, Norbert, uciekaj, tu już mu niepotrzebny jesteś!
Daj spokój, no.
Skrzydło wyciągnij!
Szybciej, szybciej!
Szybciej, szybciej, przyspiesz!
Szybciej! Aj. Ej, wycofaj jednego, wycofaj!
Wyjdź mu!
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, łap to, Żbiku, nie ma czasu!
Aut będziemy później wyrzucali, będzie gorzej. Ach, ale dobrze dograj!
Graj, graj, graj!
Bez faulu! Po co te ręce były? Dobra, gram. Do zmiany, kto tam?
Moro!
Za płotem.
Dawaj, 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 Moro!
Nie wiem, mi to ręce potem, nie wiem, ja sam biegam tak jak...
Co się dzieje?
No trzeba wybiegać.
Kondycja? No niestety, no.
Nie, nie chodzi o to, biegam jakby... Jak po promienny, tak?
Wyjdź mu, masz!
Jeszcze raz!
Masz Norberta!
Poda. Teraz, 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 łap go, Norbert! Ej!
Powrót! Środek jest, zamykaj!
Dobre, dobre!
Wyjdź mu na stronę.
Dobra, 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 ciągnij, ciągnij, pusto!
Idziesz!
Jedź!
Wyjdź mu, wyjdź mu!
No i co?
Stracił ją. Dawaj, Norbert! Dobrze, powalcz, powalcz, Tomek!
Dobra, graj, graj!
Graj, Tomek!
Ej, a co z Barkiem?
Keller, Keller, Keller!
Keller! Tomek Keller, chodź!
Zostaw ją! Tomek, do zmiany! Daj tą piłę!
No nasz! To jest nasz, jest out, kurwa, no co ty robisz? Nie mi oddaję piłę, no nie mogę.
Nie, faul jest.
Faul?
Fauluj, przestańcie. Uwaga!
Łap! Szybciej! Rysiek, ustaw się w środku!
Około 9 minut. <coughs> No jest. Tak, tak to jest właśnie. Ja do ciebie, ty do mnie i...
Dobra, mocniej, mocniej, mocniej przy nich!
No do niego!
Do niego!
Ale on sobie zagra z tym, patrz no.
Dawaj, dawaj!
Zobaczcie, że znów tutaj nas jest kurwa pięciu, a oni sobie i tak będą klepali tutaj.
No bo trzeba dojść.
Druga, tutaj Rudy zaraz dostanie.
Młody twój to jest, dlaczego stoisz?
Jeszcze. O Jezu.
Ej! Dobre, Moro! Nasz! Szybciej! Szybciej! Wyjście! Łukasz Kurek, dawaj. Norbert, chodź!
O Jezu. O Jezus Maria tam.
Szybciej, szybciej, zmiana!
Łukasz, twoja, to będzie twój gol teraz, kurwa. W środku akcji, kurwa, zmieniasz zawodnika.
Przecież nasza piłka była, no skąd mogę wiedzieć, no? Ej! Dobra, dawaj, dawaj, gramy!
Nie ma gry w ogóle.
Kurek! Łukasz Kurek, mocniej, mocniej, biegaj, mamy ludzi! Dawaj! Urywaj się później z powrotem!
Młody, graj, graj, Artur!
Wyciągnij, wyciągnij go!
Graj, Artur, no po co on dyskutuje, no?
Idź, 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 Kurek, weź bramkę, urwij się! Dawaj, Łukasz, z powrotem, pracuj!
Żenada.
Po prostu, kurwa.
Po co on stoi w tym murze? No? I nie to po chuj tam, kurwa mać. Zobacz. No, kurwa, na ligi.
Dobra. Dobre.
Dobrze! Jest! Kurde no!
Panowie.
Znowu.
Mordę kopane.
Dawaj, dawaj, na nich, Kurek! Ruszaj się tam!
Dobrze było.
Łukasz!
Która minuta, Krzysiek?
19 się kończy. On 2 minuty doliczy za ten.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ale tam on leżał chyba 10 minut.
No 2 minuty 40 leżał. 2 minuty doliczy, nie więcej.
Nie daj, nie daj, nie daj, do końca za nim, do końca, bez piłki też, bez piłki też!
No jest. Dobrze.
Dobre, Ryś, dobre! Brawo! To jest wasi zawodnicy, są, ej! Dobre, dobre, jedź, jedź, jedź! Dobra. Chodź, chodź, jeszcze raz, chodź.
Kurde, no nie mogę.
Marcin, Marcin!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Młody, no ale żyj, no tam nie żyją obydwaj.
Po 2 minutach, okej? Bo już nie ma co, zostało 5 minut, zobacz.
O Jezu, to...
Marcin! Marcin, graj! Łap! Chodź, Marcin!
To pod nogi nie mógł. Nie, ale... A kto mu wyjdzie? Kto mu wyjdzie? No chyba, że o to mu chodziło. Ojej.
Ale do nich od razu!
Patrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Zobacz, ja to sfilmuję.
Został chwilę, nie ma co.
Ja sfilmuję.
Chodź, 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 Marcin, chodź!
Patrz. Ja to sfilmuję, kto człapie.
Po akcji!
Patrz. Ja sfilmuję, kto człapie.
Dawaj, dawaj. Weź tego, Moro zmień jeszcze. Chodź, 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 Marcin, szybko, dawaj. Dawaj, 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 tylko jedna i druga.
Przegraj już sprawę, już sprawę! Zajeb już sprawę, dobra!
Moro!
Strzałem wbiegaj. O Jezu.
No dawaj, dawaj, nie stój szeroko!
Zobacz. Raz, dwa.
Łapać ich, łapać! Moro, chodź! Błota bierze. Za Moro. Panowie, do nich od razu na krótko! 1-1!
Łukasz, około 6 minut zostało.
Szybciej, szybciej, bierz go!
6,5 gdzieś tak. 6,5 nie więcej.
Artur, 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 twoje! Dobre.
Nasza! Nie. No dobra. Dobra już.
Dawaj, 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 dawaj! Dobra, szybciej, daj mu piłkę!
Dobrze, dawaj no już tam, to nie karny. Bobo, gramy. Kryjemy ludzi!
Od razu, od razu, od razu!
Się kłócili o ten, o karny.
Dobra. Dawaj, dawaj, bo urywaj się też! Płota zostań! Daj mu piłkę, daj mu piłkę, szybciej, Bobo! Szybko!
Tomek.
Środek, pokaż mu środek!
Ach.
Dobrze. Piła!
Kto mu wyjdzie?
Tyłem, tyłem, jak nie masz co! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ten co wy głowy spuszczacie, wy tam w trzech stoicie pod bramką cały czas.
Do tyłu, do tyłu! Kamil, Kamil, do tyłu, do tyłu!
Dawaj, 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 pracuj, Bobo! Artur, chodź po akcji!
Jedziesz, jedziesz, kurwa.
Hamulec, idź do tyłu. I do tyłu graj, dziubnij. Tak. Bardzo dobrze. Jejku!
Chodź, chodź, Artur! Stójcie z tymi komentarzami beznadziejnymi, jejku, myślisz, że on nie chciał strzelić?
No, chciał strzelić, no. To są emocje. Widzisz, że się nic nie krzyczy teraz. Ja nic nie krzyczę, to po chuj. Co ja pomogę?
Nie ma kurwa studenta w obronie, jesteśmy kurwa wyjebani.
Łukasz, tam jak ktoś, to tam wrzućmy na prawą czy coś tam.
Bobo! Zróbcie 1-1, dawaj do przodu, Bobo! Norbert! Z tyłu, z płotą i z tym! Na jeden! Głupią piłkę gram. Dobre, dobre. Graj do nich! Do nich! Dobre, dobre, płota.
Plecak.
Graj! Jedź! Dawaj, Bobo, jedziesz ogień!
Szybciej!
Dobre.
O Jezu, Bobo wracaj no!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Raz, dwa, trzy, 4 metry tego.
Dawaj, dawaj, Bobo!
Komu?
Co jest? Która minuta?
Panie sędzio! 24 jest! Pan podejdzie do mnie!
Miało być przedłużone 24.
Pan podejdzie do mnie!
No gdzie?
Gdzie? Mam panu pokazać... 24 minuta jest grana. A ile było przerwy? Panie sędzio!
Proszę pana, czas zatrzymywałem nawet. Więc jak to może być możliwe?
Idź, panie sędzio!
Proszę pana, nawet czas zatrzymywałem.
Widziałeś? Pokazać ci cały zapis filmu? Pokazać ci, 24 minuta się dopiero teraz kończy!
Proszę bardzo, proszę bardzo.
24...
Proszę bardzo, proszę zobaczyć.
Proszę.
Proszę zobaczyć.
Patrz, patrz, od początku jest nagrywane. 24:08 była minuta 40 była przerwy. Nie wiem co się stało. Słuchaj, to są prawie 4 minuty ukradzione, co? Przerwa jest wszystko nagrane. Ja to zostawię jako skrót, panie sędzio, no nie można 4 minut kraść.
Proszę pana, ale o czym rozmawiamy?
O niczym.
Ja mam wszystko, łapię czas cały czas, zatrzymuję nawet na tym, jak kara była, więc po co?
Ja... Tak. Panie sędziu, no.
No, po co takie?
No skończył, no przecież Krzysiek,
Ale ja nagrałem, ale ja nie zatrzymywałem nic.
I ja, proszę pana, zatrzymywałem czas.
Krzysiek, Krzysiek. Ale skończył, tak?
No proszę bardzo.
Skończył, no przecież nic nie wyjdziemy z powrotem.
No dobrze, no nie no, panie sędzio, no dzięki bardzo.
No chodź, idziemy.
Nie ma się, nie